Cześć, tu Ania, Who's Line, a z nami jest...
Improkracja!
E, obch- <laughs> Obchodziliście właśnie trzecie urodziny. Powiedzcie, jak wspominacie swoje początki.
Początki jak sobie bardzo, bardzo dobrze, spontanicznie, młodo, rzeźko i tak jest do teraz tak naprawdę, także dużo, dużo się nie zmieniło.
W sumie tak.
No, no. A uro- urodziny mieliśmy w październiku, nie? Tak mi się wydaje. To już takie trzy i pół lata właściwie, tak?
W zasadzie tak, no.
W zasadzie trzy i pół lata, no, no, no.
A jeszcze jakby doliczyć do tego to, że przez dziewięć miesięcy właściwie mieliśmy same próby, bez występów, to...
Czyli tak. To, to cztery.
Cztery ponad lata.
Dwa, cztery dokładnie.
Usłonia.
No, to tak.
A czy uważacie się już za profesjonalistów w impro?
Trzy.
Tak.
<laughs>
Dziękujemy. Następne pytanie.
<laughs>
Czyli nie. <laughs>
Nie, totalnie tak, tak już uważam. Ej, ja na przykład mówię serio, ja uważam, że y, robimy to na tyle długo i jakby też się szkolimy w tym. Znaczy nie chcę, nie wiem, czy się mogę powiedzieć za całą grupę.
No mów, mów, jak coś to się ten poprawimy.
<laughs> Wydaje mi się, że wykonujemy to całkiem profesjonalnie i chyba nie ma co się wstydzić tego, że uważamy się za profesjonalistów w tym, co robimy.
Mhm.
Ale czujemy się dobrze w tym. Jeżeli o to pytasz, że jeżeli profesjonalizm to, to właśnie bycie na scenie tam, gdzie się być powinno, to, to ja tak. Czujemy, że jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być i to, co powinniśmy robić, to, to tak.
Dostaliście się właśnie na festiwal w Finlandii. Opowiedzcie coś o tym, jak to się stało, że się tam znaleźliście.
Wysłałam zgłoszenie.
Właśnie. Wow!
Super zgłoszenie. Opisaliśmy tam, co możemy zaoferować. Wysłaliśmy tam partyturkę, tylko naszą formę yy, autorską i muzyczną. No i się spodobało. Podobno było dużo grup, które z całego świata w zasadzie, bo to jest międzynarodowy festiwal, nie tylko europejski, tylko w ogóle tam międzynarodowy. Jedziemy, zobaczymy, opowiemy chętnie po.
Hmm?
E, jeden z was był w Chicago.
To ja.
Ty byłeś w Chicago. <laughs>
Na razie. Na razie.
E, opowiedz coś o tym, co, co tam robiłeś, czy przekładasz to, co, co się tam nauczyłeś e, do grupy, na występy?
E, znaczy, uczestniczyłem w kilku warsztatach naraz, e, będąc tam przez sześć tygodni, chodziłem na różne spektakle. E, I oczywiście wszystko to... Wszystko, <laughs> i oczywiście wszystko to e, jakby przekazałem też improkracji. E, dużo rzeczy też odkryliśmy potem razem, bo to jakby nie wystarczy tylko to, tego gdzieś tam poznać jednorazowo na warsztatach, tylko najfajniejsze jest, kiedy można to potem przepróbować z całą grupą, jakby odkryć coś na nowo. E, przywiozłem dużo książek, z których, e, które żeśmy sobie czytali. E, I tak, no dość dużo z tego czerpiemy, tak mi się wydaje.
Mhm.
A co dzisiaj przedstawicie? Takie w sumie najważniejsze pytanie.
No właśnie.
No właśnie Armando, formę z Chicago.
Armando, forma chicagowska właśnie.
Forma chicagowska. A jakieś wasze inne autorskie mm, formaty oprócz partyturki, o której już Ania wspomniała? Opowiedzcie coś.
Są, są takie formy, ale nie wiem, chcemy o nich już mówić teraz?
Na przykład ze mną się nie napijesz.
Bestseller jest taką formą.
Bestseller.
Dyktaturka była nawet tutaj.
Tak,
No.
No ale dyktaturka to nie jest taka
dyktaturka.
To nie jest taka nasza forma, to dodaliśmy jej po prostu nazwę.
nasza, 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 nie?
Yy, ale bestseller jest też taką naszą formą, którą graliśmy chyba dwa lata temu tutaj.
Dwa lata temu tutaj.
Yy, I mamy jeszcze kilka takich form, yy, której na razie, których jeszcze nie graliśmy poza Wrocławiem. Yy, ale może na kolejnym festiwalu zrobimy tą formę. Nazywa się Ze mną się nie napijesz.
Ale tajemniczo, nie?
Jak się nazywa jeszcze?
No. Ze mną się nie napijesz?
Ze mną się nie napijesz.
Jest to eksperyment sceniczny.
Bardziej.
Aha.
Bardzo nam się spodobał.
Tak.
Graliśmy go raz na Sylwestra.
Taki he happening na scenie po prostu. <laughs>
No, także do, na następnym festiwalu być może.
Bo brzmi ciekawie.
Aha.
<laughs> To jeszcze tylko pozdrówcie naszych widzów.
Pozdrawiamy bardzo
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy!
serdecznie widzów whosline kropka p l.
Pozdrawiam.
Oglądajcie Who's Line i Who...
Oglądajcie Improkrację.
Dokładnie.
Oglądajcie festiwal Podaj Wiosło.
Oglądajcie dobre impro.